Bartoszyce, 14 listopada 2014 roku. Oświadczenie. W nawiązaniu do wystąpienia redaktora Jerzego Nowickiego w telewizji Bartsat oraz zamieszczania tej wypowiedzi na portalu Bartoszyce Bez Fikcji oświadczam, że nie zgadzam się na przeinaczanie faktów. Potwierdzam, że w połowie września, jak zaznacza redaktor Nowicki, brałem udział w spotkaniu, na którym poinformował on o planach organizowania debat telewizyjnych. Przekazałem też swój adres mailowy panu redaktorowi. Z wypowiedzi redaktora Nowickiego wynikało, że propozycje programowe i cenowe debat i cennik wyborczy telewizji Bartsat otrzymamy na wskazane adresy mailowe w pierwszych dniach października. Niestety w wyznaczonym terminie żadnych propozycji nie otrzymałem, ani też nie otrzymał ich KWW Wspólnota Samorządowa. Zaniepokojony brakiem oferty zadzwoniłem do redaktora Nowickiego w dniu 30 października z prośbą o informację, po czym pan redaktor wysłał nam swoją ofertę. Przypominam, że otrzymaliśmy ją z niemal miesięcznym opóźnieniem. Chcę podkreślić, że było to 30 października, na kilka dni przed pierwszą debatą. W tym czasie wypadły jeszcze Święto Zmarłych i Dzień Zaduszny. Dziwnym zbiegiem okoliczności KWW Wspólnota Samorządowa została pozwana w trybie wyborczym do Sądu Okręgowego w Olsztynie za rzekome łamanie prawa wyborczego przez pana Stanisława Nałęcza, brata obecnego burmistrza. Pierwsza rozprawa odbyła się już 31 października, na której udział musiała wziąć m.in. Wioleta Machniewska, pełnomocnik finansowy komitetu, celem odrzucenia tam stawianych zarzutów. W dniu 5 listopada zadzwonił do mnie pracownik telewizji Bartsat Krzysztof Żukowski z zapytaniem, czy potwierdzamy udział w debacie. Poinformowałem go, że w świetle faktu, że zostaliśmy przez jedną ze stron pozwani do sądu, zamierzamy wydać oświadczenie i zapytałem o potwierdzenie adresu mailowego celem przesłania go, lecz jednocześnie poinformowałem, że zajmiemy ostateczne stanowisko po konsultacji z Violetą Machniewską. W tej też rozmowie zapytałem o warunki odczytania oświadczenia na wizji, po czym usłyszałem, że pracownicy Bartsatu zajmą w tej sprawie stanowisko. W dniu 5 listopada wysłałem oświadczenie wydane przez Violetę Machniewską na wskazany adres mailowy z nazwą Bartsat w adresie, a nie na prywatną skrzynkę, jak niezgodnie z prawdą sugeruje pan redaktor Nowicki. Poza tym pan redaktor Nowicki mówi w oświadczeniu również nieprawdę, gdyż twierdzi, że odniosłem zwrot do użytku wewnętrznego do oświadczenia pani Violetty Machniewskiej. Ten zwrot odnosił się do przesłanej do Bartsatu kopii pozwu sądowego i tam zawartych zarzutów stawianych nam przez Stanisława Nałęcza. I użyłem go w drugim mailu, a nie w pierwszym, w którym wysłałem oświadczenie pani Machniewskiej.
To są fakty. Były dwa maile, pierwszy z oświadczeniem pani Violetty Machniewskiej, a drugi z załączoną kopią pozwu sądowego pana Stanisława Nałęcza. To w drugim mailu napisałem, że jest do użytku wewnętrznego. Informuję, że po tych działaniach nie otrzymałem stanowiska telewizji Barcat na oświadczenie, a oświadczenie Machniewskiej nie zostało odczytane. Rozpowszechnianie w mediach innych informacji niż faktyczne daje mi wiele do myślenia. Bardzo zastanawiające jest też, że odmówiono dla KWW Wspólnota Samorządowa wyemitowania oświadczenia Violetty Machniewskiej w Radio SK, wcześniej Radio Bartoszyce. Zbigniew Makarewicz. Na chwilę obecną jestem usatysfakcjonowany wyrokiem sądu apelacyjnego. Zarzuty Stanisława Nałęcza zostały odrzucone w 100%. Stanisław Nałęcz został ukarany kwotą 1200 zł na rzecz naszego komitetu. Jako dogrywka.